Siemaneczko, jest piąta piętnaście i powiem wam, że dzisiaj mocno się pozmieniało, jeśli chodzi o sytuację z koszeniem kukurydzy i ogólnie z całym zbiorem, bo nie tylko koło w autosance nie wytrzymało tego oporu, tych potężnych plonów. Także sami widzicie, że plony są duże, bo awarie idą jak, jak strzała, się sypią jedna za drugą. I wczoraj poważnej kontuzji dosta-, doznała Manitka, stoi odstawiona. Za nią hałda, którą usypywała. Niestety zwolnica w przednim lewym kole się poddała. Koło się zblokowało, co widać na załączonym obrazku. I trzeba podpinać ładowacz, dlatego też dzisiaj sporo wcześniej wstałem, bo muszę odpiąć paszowóz, podpiąć ładowacz, podpiąć drugi ciągnik Johnny'ego pod paszowóz i później znowu jeszcze, jak jałówką będę drugi paszowóz rozdawał, odpiąć Johnny'ego, podpiąć Maseja, bo Johnny nie wejdzie w tej, do tej obory, co yy, stoją jałówki, więc, więc się zapowiada całkiem ciekawy dzień. A o dziewiątej kosimy dalej, więc do dziewiątej trzeba wywieźć ten skład, bo Valtra jest pełna załadowana. I jeszcze do tego załadować autosankę i dwie autosanki, jedną czerwoną załadować, bo żółtą prawie pełną wczoraj nakosiliśmy. A co do Manitu, to ma dzisiaj Sebastian przyjechać i to ogarniać, jak wczoraj o północy gadaliśmy. Tak wiem, na pewno szczęśliwy był z tego telefonu, no, był uprzedzony es em esem czy śpi, no. Więc nie tak całkiem wrednie zrobiłem, no ale mimo wszystko no, sytuacja wymaga troszeczkę yy, innych zachowań, że tak powiem, ponadstandardowych. Bo jak ładowarki się nie uruchomi, to jest dupa, ja nie będę miał czym rękawiarki zasypać. Taka kwestia, no ale mówił, że damy radę to ogarnąć, najwyżej nie będzie napędu w tym kole. To tam ciort, ważne, aby jeździło. Także podpinam ładowacz i, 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 i widzimy się za chwilę. Turze, przepraszam cię, że w ciebie wątpiłem. Jednak jesteś potrzebny na gospodarstwie. Jak widać, tur przeproszony, paszowóz z Johnem spięty, także można mieszać w tej awaryjnej sytuacji.
I też zmiana organizacji, bo zawsze wspominałem to na początku, ale powtórzę, zawsze mieszałem pierwsze jałówką, a potem krówką, teraz odwrotnie. Trzeba będzie przepinać. Ajajaj, ajajaj. Kurde mol, kurde bela, awaria na pół dnia. No to lecimy. Treściwe na styk, ale to wlazły, wlazły. No jeszcze nie licząc kiszonego ziarna z rękawa kukurydzy, ale soja, rzepak i dodatki tak na styk wlazły. I mieszu, mieszu drugi paszowozik. Powiem wam good news, bardzo dobra informacja, już Sebastian jest z ładowarką, tam walczy i będzie działać. Tylko napęd będzie na trzy koła, nie na cztery. Trzy na cztery, o. Musimy przetrwać, bo trzeba poczekać. Jutro prawdopodobnie będą części. Może pojutrze uda się ją poskładać, a może jutro. Aby jak najszybciej. Ale póki co dzisiaj robotę powinna zrobić koleżanka Manitka. Także mnie to niezmiernie cieszy. A tymczasem trzeba kręcić kolejną michę. Ale to niezwrotne, powiem wam, się człowiek szybko do dobrego przyzwyczaja. Łyżka mała, niezwrotne, nieprecyzyjne jakieś. Ojej, ojej, ojej. A kiedyś człowiek się cieszył, jak miał, jak kupił drugiego ciągnika z turem wtedy Maseja, ale to było coś. A dzisiaj narzekam. Ale nie, nie, nie. Tur jest potrzebny, tak jak mówiłem wcześniej przy przeprosinach, no naprawdę, to bez tego ani rusz. I po to właśnie ładowacz został mi i się nie zamierzam go wyzbyć, bo w takich awaryjnych sytuacjach pyk, podpinam sobie ładowacz i jestem w stanie ogarnąć sprawy bieżące. No a że awaria ładowarki wystąpiła w takim momencie newralgicznym, że trzeba działać szybko i zdecydowanie. No, bo jakby w normalnym innym okresie, no to palcie licho, spokojnie by się poczekało na części i wszystko by się porobiło jak należy, dopiero by do użytku wróciła, a tak to trzeba trochę drutować. Dobrze, że jeszcze się da. Także to też jest duży plus tej całej sytuacji. A jeszcze odkrywanie sianokiszonki na szybko.
Brak teleskopu, kurwa, ale dobra. Dali im radę. Oho, słychać twardo mechanikę. A teraz czas na wspomniane przyczepianko. Szybko idzie, nie ma co. Dzisiaj błyskawicznie obrządek. Ładowarka jest już zrobiona. Napęd trzy na cztery, ale dzisiaj wytrzyma. E, za moment, albo trochę później powiem, co tam dokładnie się wydarzyło. W międzyczasie beleczki i mogę już odpinać tura. Całe szczęście. Od razu jedna na popołudnie do ścielenia. Tym, a drugą później podstawię, jak paszowóz rozdam. No i tak jak wspominałem, odpinam turę, podpinam paszowóz i kończymy obrządek wreszcie, a już jest po ósmej. Ja pitole. A o dziewiątej kombajn ma przyjechać. Zajebiście. Chwilę po dziewiątej i jak widać obrządek ogarnięty, dokładnie cztery po dziewiątej. Miało to być według planu godzinę wcześniej, ale no, jak widzieliście, się zeszło. Dobre, najważniejsze, że się udało. Kombajnista też tam mu się troszkę obślizgnęło, więc, więc gra gitara, więc zdążę jeszcze śniadanie zjeść, nim będę jechał z y, transportem. Już tata pojechał pomarańczową tą Golden Lochem załadowany. Ja zasypuję te autosanki, to znaczy dosypuję, bo szarą prawie pełną mam. Czerwoną dosypuję i jadę, mam nadzieję, że bez przygód dzisiaj. No i dobra, już opowiadam, co się tam dokładnie stanęło. Eee, otóż przednie lewe koło się przyblokowało. Początkowo były spostrzeżenia, że to zwolnica się posypała, ale okazało się, że wyjebało przegub. I tak jak widzicie na załączonym obrazku, jest ładowara trzy na cztery napęd. Musi dzisiaj wytrzymać, ale nie jest źle, tylko trzeba uważać, tak jak mechanik uczulił, żeby patrzeć, pilnować, żeby tamta półoś nie wylazła. Jak zacznie wyłazić, to ją dopychać i pomalutku jeździć, obserwować. No coś tam już stukało, to nie to, że to wczoraj chrupnęło nagle niespodziewanie, coś już stukało w tej półosi, ale człowiek no mówi, no dopiero się będzie interweniować, jak stanie. No, tutaj przegub rozjebany, łożyska, krzyżak, wszystko krzyżaki do wyjebania. Nowe zamówione półosie, nowy przegub, także jutro będzie montaż. A koło, koło od sąsiada, zobaczcie, całkiem dzielnie się trzyma.
A po zielonym kolorze widać, że ono już trochę poleżało, poczekało w pokrzywach na swój czas. No ale trzyma to trzyma. Miejmy nadzieję, że dzisiaj wytrzyma. Dwa kursy trzeba zrobić. Nie chce mi się już pronarki podpinać, a zresztą w tej pronarce te kartoflowe opony to też, też bym nie dał sobie ręki za nie uciąć. Także tankuję manitkę i ładuję. To rozpoczynamy rundę drugą z ziarnówką. Zmiana planu, kurczę, zmiany, to stop zmiany na bieżąco, bo miałem zasypywać, już kombajnista przyjechał, to stwierdziliśmy, że lepiej będzie dokosić na te przyczepki i zobaczymy, czy dzisiaj wszystko da radę z tym plonem. Trochę może być słabszy te kukurydze, słabsze niż wczoraj, więc takich rekordów czternastek nie będzie, ale myślę, że ponad dychę powinno łapać. Dzisiaj zostało cztery i pół, gdzieś około hektara. Mam nadzieję, że sprawnie to pójdzie, nim młyn przyjedzie. Pierwszy składzik już nakoszony na full. Zobaczymy, ile wyjdzie ciężaru i zobaczymy, czy dojadę bez problemów. Bo to też nie jest powiedziane, że tak musi być. Wczorajszy dzień mocno zweryfikował stan ogumienia w autosance. Ale patrzcie, kurna, jaki to fart jest. W tej przyczepie, do której zapas leży, czeka, to koło nie strzeli, ale u tej, co zapas dziurawy, nie nadający się, no to tej pieprznęło, no. To jest rządzenie losu. Na szczęście jeszcze u sąsiada jedno takie koło leży, więc miejmy nadzieję, że nie będzie potrzebne, ale w razie W jest taka opcja. O, tutaj ludzie jeszcze sieją na potęgę. Także tak całkiem może w tyle nie jestem z robotami. Już powoli się zbliżamy do miejsca, gdzie pierdykło koło i wygląda na to, że dzisiaj dalej ujadę. O, widać tutaj na poboczu rozsypane troszeczkę towarku, ale pierścienia ni chuja nie widać. Bo gdzieś oba pierścienie z koła spieprzyły. Ni widu, ni słychu. Żadnego dziada. Ojejku, pewnie w rów poszedł, a ten rów zarośnięty to nie ma opcji tego znaleźć. Także cisnę dalej. Już jestem dalej niż wczoraj <clears throat> przed wymianą, także jakiś progres jest. Generalnie to dzisiaj też później zaczęliśmy, no bo jakby to gładko poszło, pięknie i zgodnie z planem, no nie, to takie rzeczy to się nie mogą wydarzyć. I zaczęliśmy, mieliśmy wstępnie o dziewiątej, później się to przesunęło o dziesiątej, a finalnie rozpoczęliśmy koszenie około jedenastej. No bo troszeczkę się zeszło z usunięciem wczorajszej awarii, a tam padło, padło sprzęgiełko od tego koła na chłodnicy, żeby się nie zabijało.
No i dzisiaj Paweł przywiózł nowe sprzęgiełko, ale to poskładać, to to nie pasuje, to tamto, chłodnicę pomyć, bo wczoraj jeździł z otwartymi i zajebało niesamowicie. Także tu trochę tu zajrzeć, tam zajrzeć i wyszło, że godzina jedenasta rozpoczęliśmy. Ale z tego co dzwoniłem do usługodawcy, jeżeli chodzi o ten młyn, to jeżeli nic się nie wydarzy po drodze, to e, powinniśmy mniej więcej się zjechać. Ja powinienem o podobnej porze przyjechać, co i młyn, także się myślę, że zjedziemy. Oby, oby nie było żadnych tam kataklizmów, to, to zacznie się dzisiaj w końcu układać. No i zajeżdżamy na wagę, zobaczymy, ile tutaj dzisiaj udało się dowieść. Wczoraj brutto dwadzieścia pięć. Dzisiaj myślę, będzie lepiej. No pewnie, że lepiej. Czujecie ten zapach kukurydzy? Może nie, ale ja tak, tej suszonej. Piękny zapach. Ale to dopiero jedna trzecia chyba magazynu zapełniona, bo kukurydzą będzie zawalone tak jak pszenicą. Albo jeszcze lepiej. Nie no, takie transporty to ja lubię. szesnaście czterysta czterdzieści dokładnie. Przy wilgotności dwadzieścia trzy i siedem. Bardzo dobrze. I cyk, kolejny zestaw. W sumie już wywiezionych sześćdziesiąt siedem ton plus osiemnaście to gdzieś około osiemdziesięciu pięciu. Na pewno coś jeszcze z placu nie wejdzie w rękawy, to już jestem pewien. No i jeszcze, no ciekawe ile na tej działce będzie, jeszcze z piętnaście ton może uda się uciułać, albo może i ze dwadzieścia, bo tam ładna kukurydza. No i właśnie kosimy ostatnie pole. E, troszeczkę tata na pomarańczową z niego wziął. Myślę, że reszta wejdzie. Jak nie wejdzie, to naprawdę niewiele. Prawie bym się wyrobił, ale troszeczkę musiałem poczekać na skupie, bo nie było komu mnie tutaj rozliczyć, że tak to powiem. Z dziesięć minut poczekałem. No i mniej więcej tyle kombajnista. Eee, wysypię, dojadę, wrócę się do brzega, zostawię mu przyczepy i lecę. O kurde, ale tutaj to jest dobry las. Może i dobrze sypnie, zobaczymy. Tylko wilgotności to tutaj już nie będzie dwadzieścia, dwadzieścia trzy z haczykiem. Nie ma opcji. Odmiana Kodizuk.
Ciekaw jestem na wadze, co pokażę, bo rośliny to fest. No to zaczynamy nabijanie kiszeczek z mielonym ziarnem kukurydzy. Młyn już się podstawia. Ja czekam na możliwość załadunku i będziemy, będziemy sypać. Trzy rękawy, tak jak wcześniej wspominałem na wcześniejszych filmach, około sześćdziesięciu pięciu. pięć zostało, czyli łącznie siedemdziesiąt, więc blisko stu ton powinno wystarczyć. Powiem wam, że tutaj lepsze miejsce niż tamto na sypanie ziarna. Dużo bliżej i się wyrabiam spokojnie z, z zasypywaniem tego młynu i idzie. Normalnie łoporem idzie, migiem. Aż tak to się chce robić. A, nie powiedziałem, bo ładowarka faktycznie to już teraz tylko jest R W D. Na tylne koła napęd, bo z przodu dyferencjał działa tak, że te koło, które ma lżej, to ciągnie. Czyli te bez półosi napęd jest przekazywany. A na tamte drugie ni chuja. No. Także na tylko na tylnej osi napędowej, ale tu po utwardzonym daję radę. Jutro jakoś paszowóz też dam radę załadować, ale część już są ogarnięte, także będzie poskładana babcia. Pięknie, pięknie. Już ze dwie trzecie tego rękawa mamy zrobione. No i trochę zostanie tego ziarna na pewno do załadunku i do wywiezienia. Ogólnie co dzień się zaczął kiepsko, ale póki co jest tylko, tylko lepiej cały czas, więc powoli, powoli, powoli poranek się wygrzebaliśmy z tego gówna, za przeproszeniem, związanego z awarią. I teraz lecimy spokojnie do finiszu. Jeszcze coś dzisiaj może się wywiezie. Po kwitach liczyliśmy osiemdziesiąt sześć ton wyjechało, czyli na szybko dobrze liczyłem. No i około tych czternastu na pewno na dwóch przyczepach, na tych autosankach jest nakoszone. Czyli stuwa plus to, co zostanie. No i właśnie kończymy pierwszy rękaw. dwadzieścia pięć metrów, teraz dwa, już pewnie po dziewiętnaście metrów będą. No bo tutaj włas od szamba blokuje i podjazd pod mleczarkę.
Jest osiemnasta czterdzieści pięć, właśnie zakończyliśmy pakowanie rękawów, a ja tymczasem ładuję resztę ziorka. Tak całkiem dużo nie zostało, ale z tego co liczyłem, to sześćdziesiąt trzy metry rękawa. To jest tak między dziewięćdziesiąt a dziewięćdziesiąt pięć ton, e, ziarna kukurydzy, więc, więc będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. Jeszcze pięć metrów zostało z tamtego roku, czyli około setki w tonażu jest. Tu śruba zabezpieczająca jest, jest. Sio jest, można pakować. No i odjeżdża młynek. I powoli będziemy kończyć tego filma. Ja będę już ruszał, dokończę ładować i będę ruszał z tą przyczepą. Ale tak szacując łącznie z szesnastu hektarów między dwieście dwadzieścia a dwieście trzydzieści ton udało się zebrać. Jak to zawiozę, to będzie gdzieś sto dwadzieścia ton do Piwpolu i dziewięćdziesiąt, no to dwieście dziesięć. I zagadką ile tutaj zostanie, jeszcze parę łyżek muszę dosypać, ale ponad dziesięć ton zostało, ale ponad ile to też nie wiem. Na pewno na pronarkę tego nie wcisnę, nie ma szans, więc trzeba będzie jutro resztkę zarzucić na Golden Locha i po prostu się tego wyzbyć. Także kończymy filma, jutro podsumowanie, dokładne wyniki, dokładna prezentacja tych rękawów, zawidnia, pokażę co i jak. A teraz jadę z towarem, tata pojechał z tymi dwiema autosankami, no już się odważył dzisiaj. <laughs> Miejmy nadzieję, że szczęśliwie mu się uda, także kończymy filmik, widzimy się jutro.